Białą Damą, tym duchem Zamku Kórnickiego stała. Przecież jej śmierci nie towarzyszyły żadne jakieś niezwykłe czy nieprzyjemne okoliczności. Po prostu zmarła już w słusznym wieku, z przyczyn naturalnych. No i też była niezwykle zasłużoną osobą, co we wspomnieniach bardzo często podkreślano, czyli żadne nie takie negatywne wpływy nie miały nic wspólnego z jej śmiercią. Właściwie duch Białej Damy po raz pierwszy pojawił się w zapisie w wieku XIX w książce Marianna, właściwie w rękopisie Marianna i Róże, który potem został wydany drukiem. I tam ona była duchem, który ukazywał się mieszkańcom tego zamku, zwiastując nieszczęście. Później faktycznie ta legenda zaczęła coraz bardziej przybierać na sile, nabierać tempa i tak jakby weszło już to do takiego schematu Zamku Kórnickiego i okolic jako Biała Dama, jako ten duch zamku. Faktycznie różne plotki, różne legendy tworzono. Jedne mówiły, że ona nie mogła po prostu zrezygnować z tych przyzwyczajeń tego wspaniałego ziemskiego życia i dlatego co noc przychodzi tutaj po to, ażeby o tym to wszystko sobie przypomnieć, to na to wszystko popatrzeć. Niektórzy też uważają, że jest po prostu dobrym, opiekuńczym duchem zamku i będzie tak długo, jak ten zamek będzie istniał. Ale jest jeszcze trzecia wersja tej legendy, która mówi, że Biała Dama, będąc tą dobrą, gospodarną właścicielką zamku, nakazała mieszkańcom, żeby wybudowali z cegły kominy, a żeby nie dochodziło do pożarów. Mieszkańcy nie mieli tych cegieł. No ale skądś trzeba je było pozyskać. Skoro pani dała rozkaz, no to trzeba te cegły skądś wziąć. Powiedziała, że można rozebrać mniejszy zamek, zamek należący kiedyś do rodziny Górków, który znajdował się tutaj nieopodal Kórnika w Mościenicy. I mieszkańcy faktycznie ten zamek rozebrali. Ot wielka mi wina Białej Damy, nic złego przecież nie zrobiła. Ale w piwnicach tego zamku siedział diabeł, który pilnował swoich skarbów. Jak wszyscy wiemy, diabły dwa razy do roku opuszczają swoje kryjówki. To jest w noc świętojańską i w niedzielę palmową. Być może w okolicach tych dwóch ważnych świąt, wydarzeń mieszkańcy rozebrali ten zamek. W każdym razie, kiedy diabeł wrócił, nie zastał ani skarbów, ani zamku. No i oczywiście, kogo obwiniło wszystko? Białą Damę. Rzucił na nią klątwę i powiedział, że jej dusza będzie musiała tutaj tak długo pokutować, aż ludzie mu tych skarbów nie zwrócą. I faktycznie, co noc ten obraz otwiera się, stanowi przejście do innego świata, do tego niezwykłego świata Teofilii. Ona wtedy zstępuje z tego swojego ukrycia, z tego obrazu, przechadza się po wszystkich pomieszczeniach zamkowych. Następnie wychodzi do ogrodu, gdzie czeka na nią czarny jeździec na czarnym koniu i z tym jeźdźcem objeżdża wszystkie swoje posiadłości, po czym zanim słońce wzejdzie, wraca na obraz. I tak to trwa wszystko od wielu lat. Jeżeli uznajemy, że jest dobrym opiekuńczym duchem zamku, to oby trwało jeszcze kolejne.
Ale myślę, że o Białej Damie już wszystko zostało powiedziane. Przejdźmy zatem do kolejnego punktu. Tutaj mamy przepiękne urządzenie, które służyło do prasowania, czyli po prostu prasa do bielizny, takiej bielizny stołowej, czy chociażby na przykład też prześcieradeł. Natomiast za tą prasą znajduje się głowa zwierzęcia.
To jest głowa lwa, a do czego ona służy?
No właśnie, to jest taka ciekawostka. Jesteśmy w jadalni, czyli ta głowa lwa, pod którą znajdowała się misa, ona była połączona w jakiś sposób ze źródełkiem na zewnątrz, służyła do obmywania rąk przed posiłkiem. Ot taka umywalka, dzisiejsza, współczesna, tylko że jakby ładniej wyglądająca. Po lewej stronie mamy wejście do piwnic zamkowych, a tutaj też jest pomieszczenie, które służyło do odpoczynku. Pomieszczenie nazywane buduarkiem. Przejdziemy teraz dalej do pokoju, który nazywamy pokojem Marii Zamojskiej.
Czy ćwiczyliście dziś śpiewanie?
Jeszcze nie.
To proszę ładnie, stajemy prosto i śpiewamy.
Nie chcemy śpiewać.
Chłopcy, pamiętajcie proszę, że śpiew pięknie wentyluje płuca i dzięki temu mniej będziecie chorować. Proszę.
Ciebie, Boże, chwalimy, Ciebie, Stwórcę Wszechmocnego.
Dziękuję. Dziewczęta, jak wasze postępy w czytaniu? Dziewczęta! Skupcie się, cisza! Pan Bóg na was patrzy. Przypomnijcie sobie hymn naszej szkoły. To powinien być wasz drogowskaz. Wyrecytujcie go, proszę.
Służyć Bogu, służąc Ojczyźnie, służyć Ojczyźnie, służąc Bogu.
Dziękuję.
Znajdujemy się teraz w pokoju, który nazywamy pokojem Marii Zamojskiej. Była to ostatnia właściwie mieszkanka tego zamku. Możemy tutaj zobaczyć jej portret. Maria Zamojska była siostrą wspomnianego już Władysława Zamoyskiego i w momencie, kiedy zamek został przekazany narodowi polskiemu i utworzona fundacja, Maria zajmowała to pomieszczenie i w czasach fundacji była pierwszym przewodnikiem po zamku w Kórniku. Przewodnikiem niezwykłym, bo pamiętała czasy przecież swojego dziadka, czy właściwie swoich najbliższych, swoich krewnych.
Maria Zamoyska była też nauczycielką w szkole, którą prowadziła jej mama, w szkole domowej pracy kobiet, gdzie dziewczęta przygotowywały się do roli żony, czyli uczyły się tam różnych tych najpotrzebniejszych czynności i rzeczy. Mamy też tutaj portret ojca Marii, czyli generała Zamoyskiego. To jest dokładnie ten sam generał Zamoyski, który był nie tylko mężem Jadwigi, ale był też jej wujem, jak panie oczywiście pamiętacie. No i najważniejsza postać jest to oczywiście portret Władysława Zamoyskiego. Władysław Zamoyski, zanim został właścicielem zamku w Kórniku, był takim sobie zwykłym, można by powiedzieć, studentem, a przynajmniej próbował rozpocząć swoją edukację, swoje studia, no ale niestety mu się to nie udało. I miał taki epizod w życiu, że wyjechał do Australii na powszechną wystawę do Sydney i do Melbourne. Podróżował po tej Australii, stamtąd wracał dookoła świata przez właśnie Stany Zjednoczone, czyli mówimy o tym, że opłynął jakby świat pięknie dookoła, przywiózł stamtąd przeróżne pamiątki, ale to jest też taka ciekawostka i myślę bardzo ważna. Władysław był nie tylko właścicielem Kórnika, ale mówi się, że był panem spod Tatr, dlatego że na licytacji jakby wylicytował dobra zakopiańskie. Dzisiaj byśmy powiedzieli, że przelicytowywał to o 1 grosz. Taka niewielka kwota, dlatego mówi się, że Zakopane kupił za tak małą kwotę, chociaż kwota była spora, bo zastawił przecież cały swój majątek, czyli zamek kórnicki i wszystkie ziemie. Zresztą matka mu powiedziała, że nie przejmuj się nami, jak chcesz kupić to Zakopane, to jest ważny, szczytny cel, my sobie z siostrą poradzimy, więc możesz zostawiać majątek, nami się nie przejmuj. No i faktycznie wiele ciekawych i istotnych rzeczy tam dokonał, a przede wszystkim wygrał spór o Morskie Oko. I dzięki właściwie jego staraniom, jego jakby też finansom, Morskie Oko znalazło się w granicach jakby naszych, należało do niego. W tym pokoju też warto zwrócić uwagę na ten przepiękny sufit. Na suficie mamy napis w języku arabskim. Tłumaczymy go, że Bóg jest jedynym zwycięzcą, albo niektórzy też mówią, że nie ma zwycięzcy ponad Boga. Oczywiście chodzi tutaj o Allaha. I przez wiele, wiele lat wszyscy przewodnicy powtarzali w zamku, że ten napis Tytus Działyński ufundował jakby, czy umieścił tutaj w hołdzie dla Turcji, która jako jedyne państwo nie zaakceptowała rozbiorów państwa polskiego. Ale to raczej nie ma wiele wspólnego z rzeczywistością i z prawdą. Po prostu oni byli tak zafascynowani w XIX wieku zdobnictwem w ogóle orientalnym, że ten napis został umieszczony prawdopodobnie jako rodzaj zdobnictwa i elementu jakby wystroju wnętrz. Mamy też przepiękne gdańskie sekretery, które pełniły funkcję biurek z różnymi licznymi schowkami. Można by powiedzieć, że ten pokój wygląda tak, jakby tyle, co Maria Zamoyska opuściła to pomieszczenie, ale oczywiście nie do końca, ponieważ nie ma tutaj łóżka. Teraz zapraszam do kolejnego pomieszczenia, gdzie zobaczymy te przepiękne pamiątki przywiezione przez Władysława Zamoyskiego z jego wyprawy do Australii.
Znajdujemy się teraz w zakątku myśliwskim i w tych oszklonych gablotach możemy zobaczyć pamiątki, jakie przywiózł ze swojej wyprawy do Australii Władysław Zamoyski, ostatni właściciel naszego zamku. No była to podróż, tak jak już wspomniałam, dookoła świata, tak, bo była Australia, była Ameryka, wcześniej jeszcze gdzieś tam po drodze Hawaje. I mamy przeróżne obiekty. One zostały ułożone w gablotach tematycznie. Nie są w żaden sposób chronologicznie, tylko mamy przedmioty, z których korzystał Władysław Zamoyski. Mamy przepaski biodrowe przepiękne, instrumenty muzyczne, czy chociażby wachlarze, no i też torebeczki splecionych koralików. W kolejnej gablocie możemy zobaczyć ozdoby z muszli. Mamy też pieniądze wykonane z muszli, ale także mamy tak zwane sznury krążków, którymi wykonane jakby ze skorupy żółwia, którymi płacono za ukochaną, czyli za przyszłą żonę. Najciekawszy chyba jednak jest ten naszyjnik z ludzkich zębów, no i przepiękna kolekcja masek, które zostały wykonane faktycznie z fragmentów ludzkiej czaszki, maski obrzędowe. Dalej możemy zobaczyć minerały, muszle. Prawdziwy australijski bumerang. Nie sprawdzaliśmy, czy wraca, więc może lepiej nie będziemy teraz eksperymentować. Mamy łuskowca pięciopalczastego, no i oczywiście dziobaka, którego własnoręcznie upolował Władysław Zamoyski. Tutaj też jest najstarszy przedmiot w naszych zbiorach. Pochodzi z Papui Nowej Gwinei, przedstawia mężczyznę i kobietę i został wykonany 2000 lat przed naszą erą. Zapraszam teraz na górę.
Oto kolejny cenny manuskrypt w mojej kolekcji. Wiersz pisany ręką samego Adama Mickiewicza i podarowany mojej siostrze Klaudynie. A to francuskie godzinki, napisane na pergaminie i przepięknie ozdobione. Cóż za starannie wykonana praca. Zakupiłem też ostatnio druk z 1556 roku. Ciekaw jestem, czy pan Kajetan umieścił go w katalogu, który poleciłem mu przyrządzić. Tak, jest. Oto i książka. O ziołach tutejszych i zamorskich. I o mocy ich. Mam nadzieję, że moja małżonka nie będzie miała mi za złe, że znów tyle pieniędzy na książki przeznaczyłem.
Znajdujemy się teraz w sali mauretańskiej. Na górze mamy magazyny naszych zbiorów. To jest niewielka część pokazana tej ogromnej jakby kolekcji Tytusa Działyńskiego, którą gromadził przez lata, potem jego syna, która została przekazana narodowi polskiemu. Mamy chociażby tutaj takie w naszych zbiorach takie dzieła jak rękopis trzeciej części Dziadów Adama Mickiewicza, rękopis pani Twardowskiej z różnymi poprawkami autora, gdzie na przykład zamiast szewca występuje ksiądz, czyli też taka ciekawostka. Najstarsza księga, czy właściwie najstarszy rękopis pochodzi z IX wieku naszej ery, a największa waży tylko albo i aż 25 kg. Tutaj z kolei mamy kolekcję zbroi. Początkowo miała to być w ogóle sala biblioteczna, ale jeden z właścicieli zmienił troszeczkę koncepcję, chcąc przypomnieć tymi wszystkimi elementami właśnie zbroi, broni o tej dawnej świetności państwa polskiego. I tak mamy tutaj przepiękną zbroję husarską z XVII wieku z jednym skrzydłem, która też waży około 25 kg, czyli tyle, ile ta nasza księga. Taki husarz jak jechał na koniu, to do walki oczywiście zaczynał walczyć kopią husarską. W zamku mamy 3 kopie husarskie, to też jest niezwykle cenny eksponat, bo one są wykonane z drewna, mają prawie 6 metrów długości, czyli w momencie uderzenia bardzo szybko się łamały. Wspomnę tylko jeszcze o tej pięknej szafie hamburskiej, którą właściciel zamku kupił jako szafę gdańską. Po prostu ktoś mu jakby sprzedał coś, co miało być gdańskie, okazało się być po latach hamburskie. Przepięknie zdobiona. Mamy tam różne postacie właśnie z tej protestanckiej wersji tego Pisma Świętego. W sali mauretańskiej jest mnóstwo drobnych przedmiotów, które warto zobaczyć, ale myślę, że wszystkiego jednak nie będziemy pokazywać, ażeby niektórych, albo może i większość, zachęcić do odwiedzenia zamku na żywo. W końcu nocne zwiedzanie zamku nie może zdradzać wszystkich jego sekretów. A teraz zapraszam do ostatniego pomieszczenia, do pokoju gościnnego. Przeszliśmy już właściwie cały zamek. Znajdujemy się teraz w pokoju gościnnym. No jest to ostatnie pomieszczenie, które zwiedzamy.
Zaraz, przeszliśmy już cały zamek, ale ja nie widziałam żadnej toalety. <laughs> Nie było żadnych rozwiązań?
No właśnie, Tytus Działyński, jego syn Jan, mieli taki plan, ażeby zorganizować w zamku, w takim bardzo ustronnym miejscu, coś, co my dzisiaj nazywamy WC, czyli po prostu taka toaleta. Natomiast ale nie udało im się tego zrealizować, ale jeżeli chodzi o mycie, to korzystali z takiej umywalki, albo jak wolimy to nazwać, umywalnią. Na górze były dzbanki z wodą, różne akcesoria potrzebne, natomiast tam w szufladzie mamy porcelanowy nocnik. To nie jest ten sam pewnie, który był odkładany za tymi drzwiami, które dzisiaj znajdują się za szafą gdańską, ale Ale jednak nocnik z epoki. Niestety tutaj już musimy zakończyć naszą wycieczkę po zamku. Jest to ostatnie pomieszczenie. Nie przejdziemy już na hol, gdzie znajdują się portrety królów i hetmanów, dlatego że zbliża się godzina duchów. A myślę, że nie chcielibyśmy spotkać się z tymi duchami zamkowymi, bo nigdy nie wiadomo, co może się wydarzyć. Ale do obejrzenia tych wszystkich rzeczy, których dzisiaj nie pokazaliśmy w ramach tych Kórnickich Dni Nauki, zapraszam już do tego realnego świata, a nie do tego wirtualnego sprzed ekranu komputera czy laptopa. Dziękuję bardzo za współpracę aktorom, członkom, zespołowi całego Stowarzyszenia Teatralnego Legion, bez którego to dzisiaj wszystko by się tutaj nie odbyło. Oczywiście dziękuję też naszej dyrekcji, która zgodziła się, żebyśmy do tak późnych godzin nocnych to wszystko realizowali.
My zaś dziękujemy naszej przewodniczce, która oprowadzała nas po tak wspaniałym miejscu, pani Małgorzacie Potockiej z Biblioteki Kórnickiej PAN.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję i kłaniam się Halinie Budzie za kostiumy i Państwu za uwagę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.